Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj na boisku szkolnym e, Szkoły Podstawowej w Chocianowie, na Wesołej. Niech Państwo zobaczą, jaki jest stan murawy. Czy pan e, Machoń, bo chyba tu pracuje, Piotr, dba o to? Tu, proszę Państwa, grają dzieciaki, uprawiają sport, a warunki do uprawiania sportu są no, po prostu niebezpieczne. Gdzie to jest B H P? Przecież to jest wcale nie do użytku ta murawa i ta murawa powinna być dawno zmieniona, albo odkurzana, albo zamiatana, bo po deszczu widzimy, co tu jest, a te dzieci chcą tu grać. Po prostu. No tutaj mówi młody chłopak, że też raz było tak, niech zobaczy, jak to wygląda. I on tutaj broni na tej bramce, ten młody chłopak, proszę Państwa, a tutaj może sobie krzywdę zrobić. Mówił, że kolega się przewrócił już.
Ale tutaj jeszcze jeden chłopak miał piłkę. I dobrze, że y, ta piłka go ochroniła, bo już by walnął plecami o ten beton.
No właśnie, nawet dzieci mówią, że jest bardzo niebezpiecznie i zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Przecież to jest, no tutaj można się poślizgnąć bez żadnych, ale, no to jest brud, smród i ubóstwo. Gdzie jest pan, pan, yy, nasz radny, gdzie jest nasza, nasz burmistrz, proszę Państwa? No zobaczcie, jak to wygląda. Przecież to niszczeje. To zostało kiedyś zrobione za nasze pieniądze, a teraz niszczeje. Tu dzieci chcą uprawiać sport, tu dzieci chcą po prostu yy, bawić się w wakacje, bo gdzie mają się bawić? I zobaczcie, jak to wygląda. No to jest tragedia. Ja naprawdę na to boisko nie wyszedłem, się bał, że się połamę. Bo tu B H P nie istnieje. Proszę Państwa, to jest niebezpieczeństwo naszych dzieci. Zobaczcie, jak to wygląda. Może bliżej. To wszystko, na tym się ślizgają te dzieci, mówiły mi właśnie dzisiaj. Naprawdę nie robię żadnego wideo, gdyby nie, nie było to prawdą, proszę Państwa. Także to musi być zmienione, bo te dzieci chcą się tu bawić. No zobaczcie, pod koszem tutaj. No takie coś, no takie coś. No proszę Państwa, no to jest chyba kpina, że tak ryzykujemy życiem, życia naszych dzieci. I tak jest wszędzie. No zobaczcie, to jest boisko, ja nie ukrywam, bo idę tutaj, chłopaki grają. A tu jest naprawdę jak ślizgo, tak niebezpiecznie, że, że szok. Jest murawa zniszczona, zaniedbana, niesprzątana, nie... No zobaczcie, to jest dziura. To jest, to jest niby jedenastka, którą się strzela gole tutaj na bramkę. No zobaczcie, jaka dziura, no to może wpaść dzieciak i sobie połamać kości. Ja rozumiem, że oni muszą grać, bo wiadomo, młody człowiek musi grać, ale nie w takich warunkach. Jesteśmy po to, żeby zadbać o to. I, i no, no zobaczcie, no, całe boisko tak wygląda. Wystarczy, że pobada, naniesiony jest jakiś piasek. Zobaczcie, pod koszem. I tu te dzieciaki mają się bawić, przewróci się, połamie się i kto będzie za to odpowiadał? No właśnie, zastanówmy się, proszę Państwa. Zastanówmy się. Dziękuję bardzo.